M yʋʋra yaa Edmond Zoungrana. La nananda m na n deng n pʋʋsa yãmb barka kẽnde la ne waoogo bũmb ning sẽn maana Wẽnna wa n yãag yã lebse yɩ lib zagsẽ wã ne laafɩ.
Nazywam się Edmond Zoungrana. Chcę was przede wszystkim serdecznie pozdrowić. Pochodzę z Tanghin Wobdo. Mam dwadzieścia sześć lat i jestem singlem.
M bee tãng wobdo la yaa tãng wobdg karen-moorã roog pʋga la mam be wã.
Od dwóch miesięcy uczęszczam na kurs alfabetyzacji.
M tara yʋʋm pisi la a yoobe.
Muszę powiedzieć, że początki nauki były dla nas bardzo skomplikowane.
La sɩd-sõo yaa ne tõnd korengã pʋgẽ sɩngrã a ra yaa toog ne d fãa.
Nie wiedzieliśmy, jak trzymać długopis i pisać.
La Wẽnd maag karen-saam yĩnga rũnnã d pẽgda Wẽnde.
Dzięki Bogu teraz idzie nam znacznie lepiej.
La a sɩngrã tõnd me gʋlsg ra yaa toogo.
Jesteśmy już w stanie coś przeczytać i napisać.
La masã wã d pẽgda Wẽnde.
To zasługa naszego nauczyciela.
Rulgã menga ra tõe n gʋlsa yẽ me ra yaa zu-lɛɛg ne tõndo.
Kurs alfabetyzacji jest dla nas naprawdę bardzo przydatny.
La masã neb wʋsg bee kaane b tõe n semba bilf bilfo.
Mamy tu różne zajęcia. Ostatnio na przykład mieliśmy lekcję zatytułowaną Znajomość oryginalnego języka jest atutem, ponieważ uczymy się tu pisać i czytać w naszym ojczystym języku More.
Wala d kot neb nins n pʋgd n getba tɩ b kell n pʋgẽ n yãagdo n naag karen-saambã n kʋraasdo sõnga korengã pʋga tɩ sã n yaa sɩd-sõo. La sɩd-sõo korengã a tara yõod wʋsgo tɩ bõe tõnd tara korengã yembr kaane tɩ b yetɩ tɩ buud gomd zãmsgo a wata ne arzɛka, a wata ne arzɛk tɩ bõe fo sã n tõog n bãnga korengã
Mamy też naukę liczenia, która jest nieoceniona. Naprawdę jest nieoceniona. Gdy zajmujesz się sprzedażą i nie osiągasz zysku, trzeba zacząć od nowa, ale w inny sposób.
baa yaa ligrã gɛɛl pʋga fo me mii fo sẽn na n maan to-to n geele n bãnge mam tʋʋm kãnga ne mam tʋʋm kãnga mam tʋma m paama yõodo m ka paam yõod ye.
Gdy opanujesz poprawnie liczenie, to rzeczywiście umiejętność ta bardzo pomaga w biznesie.
Ka paama yõod me fo sẽn na n maneg n sɩnge. Fo sã n paama yõod me fo sẽn na n leb n geel n gesame m na n maana wãna n kẽng taoore n paase.
Chcemy wam bardzo podziękować za waszą pomoc. Dziękujemy również za to, że nas odwiedziliście.
Donc korengã a tara yõod ne tõnd wʋsgo.
To nas motywuje i jeszcze bardziej zachęca nauczyciela.
Rẽ yĩnga la d kotẽ tɩ b yãagdo, b yãagdo tɩ sɩda korengã tara yõod ne tõndo.
Dziękujemy.
Wala yɩ bark wʋsgo.